Witam panią profesor Zofię Dudkiewicz, kierowniczkę medyczną Kliniki Formmed w Babicach Nowych. Pani profesor jest specjalistą chirurgii dziecięcej i szczękowej. Jest również twórcą autorskiej metody chirurgicznego leczenia rozszczepu wargi i podniebienia, stosowanej z sukcesem od ponad 30 lat.
Miło mi jest, witam Państwa również.
Pani profesor, czym jest rozszczep wargi i podniebienia?
Rozszczep wargi i podniebienia, niekiedy nazywany po prostu szczeliną w obrębie twarzy, jest przerwaniem ciągłości anatomicznej tkanek, które powinny być normalnie połączone. I takich szczelin w badaniach ustalono, że można się dopatrzyć około 14. Ważne jest, żebyście Państwo wiedzieli, że w momencie, kiedy uzyskacie takie potwierdzenie w badaniu USG, że dziecko ma rozszczep, żebyście nie wpadali w panikę, bo dzisiaj jest to wada całkowicie wyleczalna, także trudno rozpoznać po pewnym czasie, czy to dziecko miało w ogóle jakąkolwiek wadę. Bo mało tego, że potrafimy przywrócić tak zwaną normalność w tych wszystkich układach, to jeszcze do tego potrafimy się dzisiaj pozbyć wszystkich blizn, znaków, które były normalnie kiedyś problemem pewnym. Bo dzieci były w szkole zaczepiane, dlaczego ma taką szramę albo dlaczego tak wygląda. Dzisiaj potrafimy sobie z tym poradzić, że dziecko wraca całkowicie do normalności, że trudno nawet nam doświadczonym, jak spojrzymy w poradni do ortodonty czy do innego specjalisty, rozpoznać, czy to dziecko miało kiedyś rozszczep.